Jeden. Hello, szczęść Boże, witajcie. Przygotowania do pikniku rodzinnego w Rzepedzi są już bardzo, bardzo zaawansowane. Prawie wszystko gotowe.
Każdy z was ma takie doświadczenie życia w świecie, w świecie, który jest dobry, bo Bóg go stworzył, a stworzył go z miłości, tak jak mnie i ciebie. I to jest taka podstawowa prawda, którą może już na pewno słyszałeś pięć, dziesięć, sto razy, ale dzisiaj chcę ci na nowo powtórzyć, żebyś to usłyszał, żebyś to może sobie sam powiedział. Bóg mnie kocha. Bóg cię kocha, Bóg cię stworzył z miłości, tak jak stworzył wszystko to, co nas otacza. I świat, chociaż jest dobry, to świat nie nasyca.
Cześć, jestem Julka i przeżywam O R A E pierwszego stopnia. Właśnie zaczął się piknik rodzinny, po to, aby rodziny mogły się spotkać w miłej atmosferze i usłyszeć Słowo Boże oraz nasze świadectwa.
Hejka, nazywam się Kinga i ogólnie piknik trwa, jak widać z tyłu. Ym, Jest gra terenowa, która mi się ogólnie bardzo podoba i chciałabym ją bardzo polecić, bo y, rodziny właśnie z dziećmi mogą spędzić wspólnie czas. Mamy sześć stanowisk, y, no i każde stanowisko jest tak dobrze przygotowane, że, że no każdy będzie miał z tego zabawę, no i, no i zapraszam po prostu wszystkich na, na to wydarzenie.
Coraz lepiej, gościu.
Właśnie na scenie będą występować bankruci.
Ja jestem Maja.
<laughs> Ja jestem Julia i to jest nasz ostatni dzień O R A i właśnie dzisiaj jesteśmy przed happeningiem i będziemy ewangelizować ludzi, jesteśmy pełni tego wszystkiego i jest super.
Tak.
<laughs>
Tak, wszystkie troski i już jesteśmy. Oddajemy długopis.
Dziękuję Ci, tato.
Jesteś kochany. Pomóż mi być dobrym człowiekiem, dobrym mężczyzną, kobietą, młodzieńcem, dzieckiem. Pomóż nam wszystkim każdego dnia czynić dobro. Chcę być dobry. Pomóż mi w tym, Boże. Dlatego zapraszam Cię do mojego życia. Amen!